Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Extreme Adventures. Jest to już odcinek 61, czyli pierwszy odcinek czwartego sezonu. No i cóż, słuchajcie, super, rozpoczynamy czwarty sezon na dobre. Odcinki powinny się pojawiać co 4 dni. Jeżeli by się nie pojawiały, to jak zwykle zaglądajcie na kanał. Powinna gdzieś się znaleźć taka informacja, że odcinek został przesunięty. No ale dobra, słuchajcie, mamy tutaj 61 odcinek, no i tak, pewnie jesteście zdziwieni, gdzie ja tutaj jestem. Jestem nadal na mapce Roxmb. Aha. Tylko troszkę w innym miejscu i słuchajcie, tam jest moja baza z trzeciego sezonu, a dzisiaj wybieramy się w tamtym kierunku w poszukiwaniu miejsca na nową bazę jakby. I słuchajcie, pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego nie kontynuujesz tego, co wybudowałeś tam na tamtej wyspie, dlaczego? No już wam tłumaczę, szczerze mówiąc, tamta wyspa już mi się trochę przejadła, oglądanie cały czas tych samych widoków troszkę już było nudne. Postanowiłem, że troszkę popodróżuję, troszkę tak pozwiedzam i jak widzicie nie mam żadnych przedmiotów, chciałbym się poczuć trochę tak po prostu jakbym zaczynał nową grę. No i słuchajcie, o właśnie, jak tam intro? Napiszcie, jak tam intro, czy się wam podobało, czy nie, coś przerobić, jeszcze mam czas. No i tak, co będziemy dzisiaj robić? Powiedziałem, będziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca, a na jakim mi zależy? Zależy mi na znalezieniu łąki, tak, dużej łąki, z ładnym widoczkiem na jakieś góry, coś takiego. No właśnie. No i pewnie zapytacie, dlaczego właśnie takie miejsce. No słuchajcie, dzisiejszy... Jaki dzisiejszy? Ten kolejny sezon będzie troszkę zróżnicowany. Budynki, które będę budował, będą dość zróżnicowane. No i przydałby mi się jakiś płaski teren, na którym mógłbym je swobodnie budować. Szczerze mówiąc, wybierając wyspę, górzystą wyspę na dodatek, było to dla mnie takim, że powiem, wyzwaniem, bo większość budowli musiałem ukrywać w jakiejś górze, zamiast po prostu swobodnie budować je. No i było to pewnym dla mnie utrudnieniem. A jednak cóż, spróbowałem i jakoś to wyszło. Chciałbym teraz, że tak powiem, trochę pójść na łatwiznę, czyli znaleźć teren, który jest po prostu łatwy do zabudowania. Chyba rozumiecie, o co chodzi. No i cóż, nie będę miał żadnych problemów z wyrównaniem terenu, coś takiego. Uuu. I tak, powiem wam coś takiego.
Uff, jak ja tak dawno nie grałem bez żadnych surowców, tak więc naprawdę fajnie pograć w takie coś i zastanawiałem się nad pobraniem jeszcze jakiejś wcześniejszej wersji Minecrafta. Alfa, coś takiego. To jest po prostu taki klimacik miało. To jest taki inny Minecraft jakby. Ale cóż, zaczynamy. Chciałbym wziąć to żelazo stamtąd. Dlatego, że... Ojej, klatkuje mi coś. Dlatego, że może mi się przydać do... O cholera. Czy ja zepsuję żelazo tym? Ta. Chyba nie, a zaraz mogą mi jakieś pająki zjeść. Bo ja nie jestem na... No pewnie, że nie. No szkoda. Mogą się przydać do strzyżenia owiec. Tak. Owce zawsze można znaleźć gdzieś po drodze. <laughs> Kiedy ostatnio drewnianym kilofem kopałem? Chyba na serwerze tylko. Jak zaczynałem w ogóle grę na serwerze. <laughs> A to było jakiś miesiąc temu. Okej. Subcio. No nie, zostawiłem crafting boxa. Oho. Wystarczy mi chyba. Tak myślę. Z 3. Getting. Uuu, jak to? Powiem wam, że często mi się tak robi, że achievementy mi się po prostu usuwają. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Oj, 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 klatkuję jak cholera. Węgiel też mi się przydał. Wow. Patrzcie, jak to wszystko teraz znaleźć łatwo. To jest po prostu takie trochę aż przesadzone. Oczywiście, żeby przetopić. No i tak, powiem wam tak, że te pierwsze odcinki tego czwartego sezonu będą takie właśnie w poszukiwaniu bazy, zwiedzeniu jaskiń. <clears throat> No jak zauważycie, kolejny sezon był dosłownie taki sam. Najpierw zwiedzałem jaskinię, chodziłem, szukałem miejsca, a później dopiero rozkręcałem się z tymi budowlami, że tak powiem. No i będzie tutaj tak samo na tej samej zasadzie, czyli taką dużą budowlę, której się spodziewam, którą wybuduję, to myślę, że dopiero za 3-4 odcinki. Tak więc teraz te odcinki będą raczej takie bardziej survival, zbieranie surowców, no bo <laughs> bez tego raczej nic nie zbuduję. Oho. Nic tu nie ma? Szkielety, czyli czas uciekać. Oj, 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 oj. Wow. No właśnie, ja jedzenia nie mam nic. Szkielety, coś tam?
Nie ma ich. Tam biegają. Dobra. Trzeba tak, wełnę znaleźć, bo łóżko jest potrzebne. Jakoś trzeba przeżyć noc. Uff. To jest to. Wow. No i słuchajcie, mam taki duży projekt w planach w tym sezonie, o którym mnie prosiło naprawdę wiele osób już. Myślę, że mogę wam powiedzieć, jest to coś w stylu latającej wyspy. I myślę, że będzie to mój największe, największe wyzwanie, jakiego się podejmę. Dobra, crafting boxa chyba zabiorę. Give me, give me, give me. I teraz tak, w którym ja kierunku miałem iść? Kurde mać. Stamtąd przyszedłem, na stówę. Czyli idziemy tu. Myślę, że nie będzie problemu ze znalezieniem właśnie takiego miejsca. Być może poświęcę na to dwa odcinki, być może trzy, a być może tylko jeden. Zobaczymy, zobaczymy. Oho. Polany ostatnio bardzo łatwo znaleźć, że tak powiem, takie łąki. No i zależy mi też na... Kobla mam dużo. Powiem wam, że zrobię sobie piecyk. A co? Crafting boxa, tam crafting table. Okej, gitara. Aha. Hihi, owieczki, zaraz nie będziecie mieć wełny. Wiem, cieszycie się. O, kwiatki. Pierwszy mój przedmiot, jaki podniosłem w tym let's playu, jest to czerwony kwiatek bodajże. I chciałbym to jakoś uczcić. Także mam w planach coś właśnie z kwiatkiem związanego w nowym... W tym sezonie już, tak. Już? Dziękuję. Dziękuję. Poproszę. Podobno ma owcom odrastać wełna, jak będą zjadać trawę. Dobra, starczy. Zabieram to ze sobą. O, wydawało mi się, że piecyki jakoś tak wolniej się psuły zawsze. Uhuhu, coś się pozmieniało w Minecrafcie. No i co tam u was? Jak tam? 2 tygodnie bez Minecrafta, bez Extreme Adventures. Jak widzieliście, cały czas pojawiały się speedarty. Ale tak sobie myślę, że... Myślę, że jakieś nowe serie powinny się pojawić z Minecraftem, tak. Nie wiem, być może jeszcze pomyślę nad tym. Jednak tak szczerze mówiąc, bardziej mi odpowiada kręcenie Minecrafta niż jakichś innych let's play. Nie wiem, tutaj się po prostu czuję tak jakbym do tego po prostu, nie wiem, tylko to miał kręcić i koniec. A tak to jakoś nie mogę się przyzwyczaić do innych gier, do komentowania ich. Minecraft to jest po prostu jakiś taki dla mnie Myślę, że jest to po prostu już przyzwyczajenie. Nakręcam już tyle czasu Minecrafta, to pewnie dlatego. No proszę. Pustynia, a tutaj już są bagna. Krowy, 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 a łąki nie widać. Może znajdziemy wioskę NPC? Troszkę przy okazji zboża. Oho. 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 No i słuchajcie, tak jak od wcześniejszego sezonu nic się raczej nie zmieni. Wszystko jest na tych samych zasadach, czyli odcinki co 4 dni. Jakie tam jeszcze zasady były? <laughs> Poproszę. Okej. Grzybki można zjadać? Tak. Nie. Tak. Nie można. Bo na jakimś filmie ostatnio widziałem, że ktoś zjadał grzybki, ale to chyba był fake. Odejdź. Odejdź. Tak, wiem, robi się ciemno. Trzeba znaleźć jakieś łóżeczko. Pochodnia? Skąd tu pochodnia? Skąd tu pochodnia? O kurde. Wiecie co? Chyba wykorzystam. I prześpię się w mojej fortecy takiej, że tak powiem. Letniej fortecy. Którą wybudowałem w odcinku 57? 6? Hi, nie pamiętam. Wow. A co? Skorzystać z okazji. No i tutaj był ten taki malutki konkursik, w którym szukaliśmy znaczków dolara. Hi, tu jest jeden. <laughs> O, pająk. Łe, ja miałem zaczynać od początku. No dobra, jak już jestem... O, piesio. Hi. Nic nie będę brał żadnych przedmiotów, tak więc... Tylko się wyśpimy i idziemy dalej. Tutaj też był znaczek dolara, jak nie widzieliście na tablicy. O, jedziu, jedziu. <clears throat> O jejku, jak mi klatkuje. Bardzo mi klatkuje obraz. Idzie ze mną? Nie. Powiedziałem, że idę od początku, tak. To. Idziemy. Pająk. Czyli tak, tam byłem, to muszę iść cały czas tam. I tam coś chyba mi się przypomina, że była jakaś polana. Jednak nie jestem pewien. Zobaczymy. Mamy czas i możemy chodzić po liliach? Nie.
Ojejku, powiem wam, że chyba wyszedłem z sprawy z tego komentowania. 2 tygodnie bez żadnych praktycznie let's play. Oj, niedobrze. Trzeba jakoś wrócić do formy. Bo teraz coś czasami już nie wiem co mówić. Uuu, cieniutko. Kurczak, chodź tu. Z szybcami. Oddaj pióra. Dobra, zostawię cię. Ale grzybki wezmę. W ogóle chciałbym zrobić hodowlę zwierząt. Dużą hodowlę zwierząt. Tak więc właśnie po to jest mi także polana. <clears throat> Jest tam dużo trawy. A być może będzie jakiś update, w którym będą mogły owce jeść trawę i odrastać im wełna. A lagi mam dlatego, że mi się pewnie teren wczytuje. Kurczak. O, tam pójdziemy. Bo tam jeszcze w ogóle nie byłem, tylko nie chcę trafić znowu na takie morze, jak to było w poszukiwaniu tej wyspy. Wow. Hi, ale zgnita ziemia. Dobra, to też. <laughs> Tam jest pustynia. Wiecie co, może pójdziemy lądem. Nie chcę mi się łódki robić, patrzcie, jak ja leniwy jestem. Ach. No i tak odcinki będą trwały 20-25 minut. Czasami oczywiście będą jakieś wyjątki. <clears throat> Przepraszam. Które będą trwać po pół godziny. Wow. O, ho, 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 ho. Niedobrze. No i chciałbym ogarnąć trochę Nether. Tak. Chciałbym zrobić jakieś szybkie portale, gdzie mógłbym się teleportować. O, jaki bóg. Gdzie mógłbym się teleportować do jakichś swoich tam baz. Tak szybciutko. Zrobić kolejkę w Netherze i byłoby super. A tych jajek. I tak szczerze mówiąc, nie chciałbym za bardzo być oddalonym od tej mojej trzeciej bazy. Chciałbym znaleźć gdzieś to tak blisko, niedaleko. Bo powiem wam szczerze, że troszkę przesadziłem chyba ostatnio. <laughs> Przepłynąłem około 8000 kratek i to jest naprawdę ciężkie, nawet przez Nether wracać. Tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A tu nic, a tu same pustynie. Na pustyni się nie pobuduje. Wow. Zresztą kaktus też mi się przyda. Chociaż jeden. Tam coś jest? Jakieś góry?
No dalej, wczytuj się. <clears throat> Oj, mam chrypkę. No i cóż, jak tam wasz Sylwester? Bo ja jeszcze to nagrywam przed zabawą. <laughs> Tak, wow. Klatki. Myślę, że nie byłbym w stanie nakręcić tego let's playa 1 stycznia 2012 roku. Uhuhu. Cio, są góry, są góry. Teraz tylko potrzebna jest polanka. Oho. Ładnie, ładnie. Nie powiem. Tylko tak, o ile się nie mylę. Tak, tu jest koniec mapy. Jak za tymi górami będzie polanka, to się tam osiedlamy. Nie ma bata. Wow. Ale tak, jak ktoś nie wie, są to takie jakby granice starej mapy. Tak, starego generatora map. No i cóż. Taki ładnie mi się teren wygenerował. <laughs> Pół góry ucięło. O, a tam co? A, myślę, że taka jaskinia pod wodą, wiecie, jakieś straszne coś. No patrzcie, tam takie ładne góry się generowały, ale ucięło. Łe. Trzeba wejść się wspiąć gdzieś wyżej i ogarniemy teren. Tak szczerze mówiąc, nie chciałbym długo szukać tego terenu. Chciałbym już po prostu wziąć się do roboty, pobudować coś. O, na tą górę wejdźmy. Krowa, skacz, skacz! I tak ci zabiję. Kiedyś tam. Fajniutko, fajniutko. Fajnie sobie tak pozwiedzać. Wow. O! Tak. Tam jest moja, że tak powiem, no, hodowla zwierząt. Może zajrzymy tam albo nie. Nie zajrzymy. Jak widzicie, większość mapy to ja już tutaj, no, przeszedłem. Ja teraz nie wiem, błądzę i nie wiem naprawdę, gdzie jestem. Ta, na pewno sobie zeskoczę. I jak widzicie, wszędzie trafiam na swoje jakieś tam ślady. Muszę gdzieś odejść dalej, no ale nie chcę za daleko. Ach, to jest dylemat. Sam nie wiem, czy tu nie chodziłem. <laughs> Możliwe, że tak. Ale jak na razie teraz obserwuję, to cały czas mam spadek klatek na sekundę. Wow. A tam? Tak przy granicy mieszkać. B. Jak byłaby jakaś polana, to mógłbym tam się zamieszkać.
I też fajnie byłoby, jakbym w okolicy nie miał tak praktycznie... Cholera, no sam nie wiem. Nie chciałbym mieć w okolicy gór. <laughs> Wiem, że przed chwilą mówiłem, że chciałem, ale teraz z drugiej strony ta latająca wyspa wyglądałaby naturalnie, tak jak byłaby naturalnie zrobiona. A ja to bym chciał zrobić tak sztucznie. No cóż. Nie przemyślałem tego za bardzo. Ale tam jest wioska NPC, która posiada żyto. Hihi. Troszkę im ukradnę. Może tam skoczę? A czekajcie, czekajcie. No tak. Holendery, też tu byłem. <laughs> Tak, musicie mi wybaczyć. <laughs> Byłem tutaj. Byłem przekonany, że w tamtym kierunku gdzieś teraz wybieram, po prostu tam jeszcze nie byłem. Ale cóż, jednak tam byłem. <laughs> Oj, oj, oj. Jeszcze trochę będziemy musieli nową mapę tworzyć, żeby znaleźć jakieś tereny, gdzie mnie nie było. Zresztą mój zapis gry zajmuje teraz 200 mega. Myślę, że jak teraz znajdę jakieś ciekawe miejsce, to będzie zajmował 300. Oj, niedobrze. I powiem wam, że nie wiem, czy to jest tak dobrze, żeby zapis gry zajmował 300 mega, no bo to wszystko musi się ładować. To jest takie trochę obciążający komputer bardzo. Szukam i szukam i nic znaleźć nie mogę. Ło. <laughs> W lesie. Nie, nigdy nie chciałem się osiadać w lesie. Ta ściana, tak, ło, jaka brzydka. Nie widać nic z tego lasu. Żadnego domku, chyba że jakąś wieżę widokową. Przyznam jednak, że jak pierwszy raz miałem styczność z Minecraftem, osiedliłem się w lesie. Hi. Było to jeszcze, ło, 2010 rok. Nie pamiętam. Musiałbym zobaczyć, kiedy zakupiłem gift code'a. A, okej. Oczywiście. Przy tym jeszcze grałem wcześniej w Minecrafta. Bez gift code'a. Czyli na piracie, ale to tylko troszkę. <laughs> No dalej, dajcie mi jakąś polanę. Give me, give me, give me. O. Nie sądziłem, że będzie aż tak ciężko. Ale mamy czas, mamy dużo czasu. Nawet jakbym znalazł tą polanę po 3 odcinkach, To pewnie jeszcze jeden bym poświęcił na kopalnię, bo oczywiście potrzebuję jakieś surowce. To myślę, że 16 odcinków na budowanie by wystarczyło. No i cóż, ostatnio ktoś mi tam narzekał, że moja seria nie jest serią praktycznie taką survival, tylko let's build. No i cóż, zgodzę się z tym. O, coś tam jest, coś tam jest. Bardziej w tych moich odcinkach to ja buduję niż chodzę, zabijam, zwiedzam. Co ja tam jeszcze robię? <laughs> No i cóż, niestety musicie to zaakceptować. Taka moja seria jest i koniec. Tu jest jakaś łąka. Tylko czy ona jest duża? Tak, robi się ciemno. Muszę gdzieś szybko się wkopać. Najlepiej gdzieś tutaj. Albo wykorzystać kopalnię. Mam nadzieję, że nie jest jakaś głęboka. Zobaczymy. Uuu. Uhuhu. Oho. Hihi, gitara. Torcze. Kobel. Stare czasy. Teraz takie wygody, w jakimś łóżku spać. Jakieś automatyczne farmy. Wszystko automatyczne. A teraz w jaskini śpię. Dobra. Łóżeczko, no i słuchaj. Wow. Nie mam. Podobno teraz nie można spać chyba jak w pobliżu są potwory. No zobaczymy. Tak, zrobię sobie lepiej miecz, bo niebezpiecznie się tak jakoś czuję. Mogę zrobić ten. Żelazny. Okej, idę spać. Oj, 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 głodny się robię. O kurde. O kurde. <laughs> Zapomniałem się i to nieźle. Oj, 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 nie ma kurczaka, nic. Szybko jakieś świnie, jakieś owce. Nie chcę tu zginąć. <laughs> Świnka, dawaj świnka. Jest świnia! Uff. Chodź tu, dzięki. Chyba zjem surowe. No i słuchajcie, znajdujemy się na jakiejś polanie. Hi. Tylko jest taka w miarę, taka nie za duża, nie za mała. Za mała raczej. <laughs> Świnko, dawaj jeść. Bo przyznam, że idealne miejsce i chyba się do niego jednak wrócimy, było jak szukałem właśnie tej bazy teraz, co budowałem w trzecim sezonie na tej wyspie i było takie miejsce, gdzie skakałem z takiej góry, nie wiem czy pamiętacie, mówiłem, że jest tam bardzo dużo owiec, coś takiego, że chodziłem tam właśnie zbierać tę wełnę. No i to było idealne miejsce, bo polana była w miarę duża, a na dodatek miałem jeszcze widok na piękne góry. O kurde. Wiecie co, taki zastanawiam, czy się jeszcze respią te świnie? Wiem, że owce chyba nie. Ale świnie? Chwila. Zbiorę z nich wełnę. Wiecie co? Powiem wam, że to jest w miarę dobre miejsce. Jednak nie jest idealne. Tak. Chociaż idealnych miejsc nie ma. Tak więc słuchajcie. Ja tutaj sobie pochodzę. Poobadam tutaj ten teren. No i myślę, że będzie to już koniec tego odcinka. No jak widzicie, troszkę sobie pochodziliśmy, troszkę sobie pogadaliśmy. Tak. Zobaczymy, czy są tu jakieś góry jeszcze. Jednak coś mi się nie wydaje. Wow, wczytuje się jakiś teren. Klatki lecą w dół. Ho, ho, ho. Duża jest to polana, tak więc możemy się osiedlić w jakimś tam istotnym miejscu. Ło, ale świń. Proszę, takie góry duże. Tak, no i jak widzicie, takie miejsce ma naprawdę dużo zalet, bo mogę budować i nie martwić się o teren. Powiem wam, że kiedy budowałem teleskop, tak, teleskop w Minecrafcie, to był odcinek 59 bodajże, miałem trudności właśnie ze znalezieniem miejsca. No i cóż, była to taka mała głupota, no bo kurde, mam plan, mam wszystko zrobione, mam już tam obmyślone, jak to będzie wyglądać, jednak nie mam miejsca, to naprawdę było masakra po prostu. Ja ile świń, ale będzie farma. No i to było naprawdę śmieszne. <laughs> Bo miejsca szukałem dość długo i zastanawiałem się, czy na czubku góry nie, na czubku góry nie, bo za mało miejsca było na górę. Co ja gadam, jakieś szyfry, kurde, na górę, w dół miejsca. Chodzi mi, że najwyższy poziom to chyba 126 czy 128, a to było na poziomie 110, czyli teleskop miałby wysokość tylko 10 kratek, to byłoby dość dziwne. O kurde, duża jest ta polana. Słuchajcie, ja tu sobie to wszystko badam. Znajdę jakieś ciekawe miejsce tutaj. Jeżeli nie znajdę, to w następnym odcinku będziemy kontynuować naszą podróż. No i cóż, sezon czwarty uważam za rozpoczęty i czeka mi kolejne 20 odcinków z wami. <laughs> A wy ze mną musicie się jeszcze męczyć przez 20 odcinków. Tak więc słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie, że czekaliście, że jesteście nadal ze mną. No i cóż, pierwszy odcinek z takim właśnie ekwipunkiem zdobytym uważam za zakończony. Tak więc słyszymy się za 4 dni. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za wszelkie subskrypcje, komentarze i ocenki. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej! Nie ma gór. B.